Wielo, wielokrotnie mniejszy niż amerykańskiego czy koreańskiego. No takie są fakty, takie są realia. A oni próbują nas zmusić do tego, ci, którzy dziś Polską rządzą, żebyśmy niejako oczy zamknęli i uwierzyli temu, że Niemcy nas obronią przed Rosją. Proszę Państwa, Niemcy prowadzili interesy z Rosją i będą je prowadzili nadal. Przykładem tych interesów jest Nord Stream. A więc jedynym, jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, jedynym rozwiązaniem, jedynym ratunkiem dla Polski jest silne wojsko polskie. I jesteśmy w stanie to zrobić, naprawdę. Oni mówili, że trzysta tysięcy wojska jest niemożliwe. Jest możliwe, proszę Państwa. Jest możliwe. Młodzi ludzie chcą wstępować do polskiego wojska. Ja sam musiałem przełamywać bariery wewnątrz struktur wojskowych, żeby ci ludzie byli przyjmowani. A co robi nowe kierownictwo Ministerstwa Obrony Narodowej? Odkurzyło tych emerytowanych generałów, oni wrócili, no i oni właśnie się audytami zajmują. To jest, to nie jest wyjście z sytuacji, to jest właśnie zablokowanie, to jest zabetonowanie tego wszystkiego, co złego było w Wojsku Polskim. A tu ten beton trzeba kruszyć, trzeba iść naprzód, trzeba być otwartym na, na młodych żołnierzy. Trzeba starać się tworzyć te jednostki nie w perspektywie dwudziestoletniej. Wiecie Państwo, kiedy zostałem ministrem obrony narodowej, to od takich już no, pułkowników i generałów z długim stażem usłyszałem, że osiemnasta Dywizja Zmechanizowana to powstanie za dwadzieścia lat. No, powiedziałem, że jest to nieakceptowalne. Nie możemy tyle czekać. Dlatego tworzyliśmy te jednostki. Tworzyliśmy je często na pniu. W przypadku Ełku, no mamy tutaj tradycje wojskowe i mogliśmy wrócić, chociaż też jest nowe obozowisko, ale mogliśmy teoretycznie wrócić do tej infrastruktury, która została pozostawiona po likwidacji jednostki wojskowej. Ale jak w Olecku, tak jak Państwu opowiadałem, stworzyliśmy jednostkę wojskową w Szczerym Polu. I jest, już działa. W Nidzicy, właśnie przyjechałem do Państwa z Nidzicy, też pozyskaliśmy grunt od Agencji Rolnej i na tym gruncie budujemy obozowisko dla brygady zmechanizowanej. To wszystko robimy po to, żeby Polska była bezpieczna. I jeszcze, proszę Państwa, na koniec tej mojej pierwszej części wstępnej, potem zapraszam do zadawania pytań odnośnie sytuacji politycznej wewnątrz naszego kraju. Mówiłem o